Łaska wam i pokój od tego, który jest i który był i który ma przyjść. Amen. Siostry i bracia w Chrystusie, Słowo Boże, które zostało wyznaczone na dzisiejszą niedzielę, jest to fragment Starego Testamentu z Księgi Izajasza z 52 rozdziału. Jak miłe są na górach nogi tego, który zwiastuje radosną wieść, który ogłasza pokój, który zwiastuje dobro, który ogłasza zbawienie, który mówi do Syjonu: Twój Bóg jest królem. Słuchaj, twoi strażnicy podnoszą głos, razem radośnie wykrzykują, bo na własne oczy oglądają, jak Pan wraca na Syjon. Wykrzykujcie, śpiewajcie radośnie razem, gruzy Jeruzalemu, gdyż Pan pociesza swój lud, wykupuje Jeruzalem. Pan obnażył swoje święte ramię na oczach wszystkich narodów i oglądają wszystkie krańce ziemi zbawienie naszego Boga. Wszechmogący drogi nasz Boże i Ojcze, prosimy Cię o dar Ducha Twego Świętego, abyśmy rozumieli Twoje Słowo i aby było ono pochodnią dla nas, abyśmy wiedzieli, jak kroczyć w naszym życiu. Słowo Twoje jest prawdą, Panie. Amen. Siostry i bracia w Chrystusie, w dzisiejszym tekście pada jedno niezwykle szczególne słowo, właściwie dwa słowa. Radosna wieść. Jeśli popatrzymy, jak ono brzmi po grecku, to jest bardzo ciekawe. Ewangelizomenu. Z czym to się kojarzy? Z Ewangelią. Bo to jest właśnie to słowo. Ewangelia, radosna wieść. Słowo, które tak często używamy, a które rzeczywiście jest dla nas dobrą i wspaniałą nowiną. I na te ostatnie dni przed świętami Bożego Narodzenia, kiedy jeszcze trwa Adwent, spotykamy się z Ewangelią zawartą w Starym Testamencie. Oczywiście może brzmieć trochę to dziwnie, bo jak to Ewangelia w Starym Testamencie? To równie dziwne jak to, że Jan Chrzciciel, o którym czytamy tylko w Nowym Testamencie, był ostatnim prorokiem Starego Testamentu. Czasem dochodzi do takich dziwnych sytuacji. Ale Ewangelia to nie tylko określenie na cztery księgi, które znajdziemy w Nowym Testamencie, ale szczególnie w naszym ewangelickim rozumieniu. Ewangelia jest bardzo wyraźnym typem, w jaki Bóg przemawia do człowieka poprzez swoje słowo.
A przemawia w Ewangelii poprzez miłość, łaskę i troskę. I taki sposób przemawiania Boga to nie jest tylko Nowy Testament, ale i w Starym Testamencie znajdą się elementy Ewangelii, elementy łaskawego Boga, który szuka grzesznika i pragnie obdarować go wykupieniem. I ta radosna wieść, tak to nazwałem, może niewłaściwie trochę, ale Ewangelią Izajasza. Ona zawiera w sobie trzy bardzo istotne elementy wymienione w tym tekście, a które posiadają jeszcze do tego jedno spoiwo. I pozwólcie, że po kolei to wszystko opiszę. I pierwszym elementem, który spotykamy w dzisiejszym tekście, jest to pokój. Właściwie coś dobrego, można powiedzieć. Ale już na samym początku stykamy się tutaj z dużym problemem kulturowym. Bo dla nas w kulturze słowiańskiej najczęściej pokój kojarzy się z brakiem wojny. Albo że się z kimś nie kłócimy. Pokój jest bardzo wymierny. I na co dzień nie życzymy sobie pokoju. Raczej życzymy sobie dobrego dnia, życzymy sobie smacznego, życzymy sobie zdrowia, szczęścia, pomyślności, jak składamy sobie życzenia urodzinowe, ale pokoju to raczej rzadko się zdarza. Natomiast zupełnie inne podejście panuje w kulturze semickiej, a więc w kulturze zarówno żydowskiej, jak i arabskiej. Bo tam pokój, czyli żydowskie szalom, arabskie salem, ma o wiele bardziej głębokie znaczenie. To jest o tyle ciekawe i skomplikowane, że może to nas wręcz zaskakiwać, bo jak popatrzymy nie tylko na historię obu tych narodów, ale i także na nie mniej skomplikowaną współczesność, to czasem jest ciężko doszukać się tam pokoju. Cały czas jakieś wojny, cały czas przelew krwi. Ale z drugiej strony jest to bardzo logiczne, bo przecież najbardziej pragniemy tego, czego nam brakuje, a co rozpoznajemy, że jest dobre. Tak jak jest ogromna tęsknota za pokojem, tak też i docenia się ten pokój. Tak też i chce się, aby ten pokój ogarnął jak najwięcej ludzi. Drodzy, ale czy to znaczy, że nasze kultury są na tyle różne, że jakiekolwiek mówienie o pokoju jest kompletną abstrakcją, której my nie jesteśmy w stanie pojąć? No okazuje się, że nie do końca. Bo tak jak już przytoczyłem, kiedy składamy sobie te życzenia, zwykle zdrowia, szczęścia, pomyślności, to jest taka tradycyjna triada.
Ale kiedy zobaczymy, jak pokój rozumieją w kulturze żydowskiej na przykład, to tutaj cytując słownik biblijny, żeby nie było zbyt chaotycznie, powiem, czym jest pokój. Jest to pełnia, jedność, szczęście, pomyślność, zdrowie, spokój, wyciszenie. A więc na dobrą sprawę, kiedy my się trudzimy, jakie życzenia wymyśleć, aby było oryginalnie, aby powiedzieć to samo, co zwykle, ale jakimiś innymi słowami, w kulturze semickiej jest to zdecydowanie prostsze, bo życzę Ci pokoju, to wystarcza. Wiadomo, o co chodzi. Ale ten pokój, o którym czytamy w Biblii, to nie jest jakiś pokój, który zrodzić się może w umyśle jednego człowieka, ten jeden człowiek spotka się z drugim człowiekiem, który wpadł na taki sam pomysł i nagle ten pokój zapanuje. Bo ten pokój musi wyraźnie podchodzić od Boga. To Bóg jest darcą pokoju. I czytamy o tym chociażby w Psalmie 29. Pan pobłogosławi lud swój pokojem. Bez tego Bożego wsparcia, bez tego wylania obfitości, pod którą jest nazwa pokój, on nie może w naszym życiu zaistnieć. I popatrzmy na przykład na nasze ewangelickie nabożeństwo. Wielokrotnie pada w nim życzenie pokoju. Po rozgrzeszeniu, po kazaniu, przed wieczerzą pańską, tak samo jak mamy błogosławieństwo, tak? W błogosławieństwie też jest życzenie pokoju, żeby Bóg udzielił pokoju. To jest na tyle istotne, że to jest jeden z trzech filarów Ewangelii. Na podstawie tego fragmentu tak możemy stwierdzić. Ewangelia musi być połączona z pokojem. Ewangelia przynosi pokój człowiekowi pogrążonemu w niepokoju. Drugi termin, który znajdziemy w dzisiejszym tekście, znów prosty, ale znów może rodzić jakieś skomplikowanie. Jest to termin dobro. To słowo może właściwie znaczyć wszystko, jeśli rozumiemy je po prostu jako coś, co nie jest złe. Ale jak w Biblii opisywane jest dobro? Właściwie nie znajdziemy tam jakiegoś takiego bardzo wyraźnego opisania, czym ono jest, poza tym, że jest utożsamiane z Bogiem, z tym, co On czyni. Jeśli popatrzymy na sposób, w jaki Bóg stwarza świat, pierwsza rzecz, którą Bóg stworzył, to była światłość. Jak to zostało skomentowane? Czytamy o tym w pierwszej Mojżeszowej. I widział Bóg, że światłość była dobra. I cały akt stworzenia, po kolei wszystko, Bóg komentował, że było to dobre.
A więc to, co stwarza Bóg, jest dobre. Jego akt stworzenia z natury jest dobry. Gdzie pojawia się problem? Problem pojawia się tym, że wraz z tą dobrocią także i ludzie otrzymali wolną wolę. I tą wolną wolę niestety źle wykorzystali i z tego powodu dobro przestało nas wypełniać. Dobro jest na tyle ważnym stwierdzeniem, słowem w Piśmie Świętym, że podobnie jak pokój pojawia się w nim kilkaset razy. Ciężko jest to do końca policzyć, bo niektóre słowa są pochodnymi od dobra i nie wiadomo właściwie, czy podpiąć się pod dobro, czy nie. Ale źródłem tego dobra, niezależnie od tego, jakim słowem jest ono wyrażane w Biblii, jest zawsze Bóg. Pięknie to ukazuje Dawid w Psalmie 16. Tyś Panem moim, nie ma dla mnie dobra poza Tobą. A więc Dawid odkrył prawdę. Prawdę, według której Bóg jest źródłem dobra. A jeśli poszukujemy prawdziwego dobra, to Bóg jest tym, w którym je znajdziemy. Co więcej, dobro nie może być połączone ze złem. Nie można zrobić takiej mieszanki dobra ze złem. Dobro wymaga odwrócenia się od zła. To też w piękny sposób pokazuje Psalm 34. Odwróć się od zła i czyń dobrze. Jeśli mamy tutaj polecenie do czynienia, to znaczy, że Bóg nie traktuje się jako takiego posiadacza dobra, który pokazuje tylko człowiekowi, że on jest dobry, on ma dobro, a człowiek musi tylko użalać się nad tym, że on w ogóle dobra nie jest w stanie czynić. Bo chociaż nie jesteśmy w stanie żyć tylko i wyłącznie dobrem, to jednak Bóg wspiera nas w tym, abyśmy tym dobrem obfitowali. Nie po to, abyśmy sobie zasłużyli na zbawienie, bo jest to po pierwsze niemożliwe, a po drugie takie myślenie jest przekreśleniem tego, co uczynił Chrystus. Ale po to, aby ukazywać wdzięczność i po to, aby być świadectwem. Drodzy, bo pośród tego świata, który jest zły, który jest wypełniony niesprawiedliwością, cierpieniem, zepsuciem, należy jako wierzący postępować tak, jak napisane jest w liście do Rzymian. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. I problem braku dobra towarzyszy ludziom już od samego początku. W pierwszej Mojżeszowej, w 4 rozdziale czytamy, jak Bóg mówi do Kaina, jeszcze zanim on zabił swojego brata. Jeśli nie będziesz czynił dobrze, u drzwi czyha grzech. Kusi cię, lecz ty masz nad nim panować.
To nie działa w ten sposób, że jeżeli zrobimy dobry uczynek, to potem mamy taką jakby gwarancję tego, że przez jakiś najbliższy czas żaden grzech nie zostanie popełniony. Ale w wielu sytuacjach dobry uczynek staje się zaporą przed grzechem. Przekładając to na jakieś przykłady. Załóżmy, że wygrywamy bardzo dużą sumę pieniędzy, żeby nie przesadzić, 1000 koron. Problem jest taki, że nie wiemy, co z tym 1000 koron zrobić. I tu pojawiają się furtki. Zarówno furtki dobra, jak i furtki zła. I z furtek dobra, jeśli nie wiemy, co z tym zrobić, pojawiają się, że mogę to dać komuś potrzebującemu na jakąś fundację, która zajmuje się takimi ludźmi. Natomiast w furtkach zła pojawia się, że mogę przegrać to wszystko w kasynie, albo mogę to wszystko przepić, wydać na jakieś narkotyki i tak dalej. Często postawienie na dobro jest wyraźnym ratunkiem przed złem. A zło ma często to do siebie, że przynosi nie tylko wieczne konsekwencje, ale przede wszystkim doraźne, doczesne, z których czasem często ciężko jest się wyplątać. Kolejny argument za dobrem, chociaż to trochę absurdalne, żeby mówić o argumentach za dobrem, bo dobro nie potrzebuje samo przez się argumentów, jest to naśladowanie Chrystusa. Bo nazywamy się chrześcijanami, a więc uczniami Chrystusa, dziećmi Bożymi, a to do czegoś zobowiązuje. Pełnimy taką rolę, można powiedzieć, ambasadorów Bożych na świecie. Kiedyś słyszałem takie świadectwo, pewien człowiek opowiadał, jak to kiedyś będąc tak wierzący, ale też jakby nie do końca, jego kolega, który był ateistą, powiedział mu: wiesz co, w życiu bym nie wpadł na to, że ty jesteś wierzący. No, człowiek się w tym przejął, bo mimo że z wiarą za bardzo nie był zżyty, to jednak jakoś czuł się chrześcijaninem i to go osobiście bardzo zabolało, że jego wiara została rozpoznana dopiero jak przy jakiejś okazji wyszło, że kiedyś poszedł do kościoła. Nie było to zapewne miłe, ale to spowodowało u niego zmianę myślenia, że może rzeczywiście coś nie tak jest z moim chrześcijaństwem, że może rzeczywiście coś powinno być bardziej widoczne. Ale drodzy, tutaj przychodzi nam Jezus z pomocą w Ewangelii Mateusza, czytamy: tak niechaj świeci wasza światłość przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. To jest bardzo ważne. Dla kogo ma być ta chwała? Nie dla nas. Ona ma być dla Boga. Bo to Bóg jest naprawdę dobry. Bo to Bóg obdarza tą dobrocią. Przekładając to na taki przykład, jak ja to nazywam, z niższej półki. Wyobraźmy sobie, że mamy dwie czekolady.
Jedna jest przepyszna, jest z orzechami, jest z karmelem, co tam tylko dusza zapragnie. Jest, można powiedzieć, najbardziej teraz, zwłaszcza na święta, czymś wspaniałym. Druga czekolada ma to wspólnego z czekoladą, że ma podobny kształt, kolor i też ma cukier. A tak poza tym właściwie sama chemia, sama sztuczność i nic dobrego. Gdybyśmy mieli taki wybór, to byłoby absurdalne, gdybyśmy wybrali tą podróbkę. Jasne, że wybralibyśmy tą dobrą czekoladę. I w podobny sposób, chociaż trochę bardziej wzniosły, należy postępować z wyborem dobra. Bóg jest prawdziwym dobrem. My jesteśmy tylko takim produktem dobropodobnym na dobrą sprawę. Więc wybierzmy dobro doskonałe, a więc Boga. Trzeci wyznacznik tej radosnej wieści to zbawienie. I tu kolejny problem, nazwijmy to kulturowy. Bo zarówno w języku polskim, jak i czeskim słowo zbawienie ma wydźwięk bardzo wyraźnie chrześcijański. To i dobrze, i źle. Dobrze dlatego, że to ważne słowo ma swoją godność. Źle dlatego, że czasem trzeba tłumaczyć, czym tak na dobrą sprawę to zbawienie jest. A przekładając to w taki najprostszy sposób, zbawienie to ochrona przed czymś. To ratunek przed czymś, przed najcięższymi konsekwencjami, które mogą na nas spaść, przed grzechem, a więc i przed śmiercią wieczną. I tak długo jak człowiek pogrążony jest w grzechu, tak długo Bóg pragnie go zbawić. I dlatego też Bóg przygotował plan zbawienia. Plan na tyle prosty, abyśmy w stanie byli go przyjąć przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Bo jak czytamy w Dziejach Apostolskich, i nie ma w nikim innym zbawienia, albowiem nie ma żadnego imienia pod niebem danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. I te trzy elementy, o których mówiłem, potrzebują takiego jednego spoiwa w tym wszystkim. I tym spoiwem są słowa: Twój Bóg jest królem. A więc wraz z Ewangelią przychodzi zwiastowanie Bożego Królestwa. I rzeczywiście, jeśli popatrzymy na Ewangelię, to Chrystus wielokrotnie o tym Królestwie mówi. Bóg zapowiadał nadejście swojego Królestwa, jego kształt. W Starym Testamencie u Micheasza czytamy: z tego, co chrome, stworzę resztkę, a z tego, co rozproszone, potężny naród. A Pan będzie nad nim królował na górze Syjon, odtąd aż na wieki.
Obietnica, o której mówi Bóg, nie jest dana tym, którzy chcą czuć się jak królowie, ale tym, którzy widzą swoją bezsilność i oczekują wsparcia łaskawego Boga. Boga, którego królestwo rozpoczęło się nie na zamku pozłacanym do granic możliwości, ale w żłobie, w biedzie, ale wśród ludzi, którzy byli otwarci na przyjęcie Bożego Słowa. Słowa, które stało się ciałem i zaskoczyło nie tylko ludzi w tamtych czasach, ale i dziś nas zaskakuje. I my, siostry i bracia, bądźmy otwarci na to Słowo, na Ewangelię, za którą z hasłami pokoju, dobra i zbawienia Bóg przychodzi ze swoim królestwem. Miejmy w tej pamięci i trosce te królestwo, jego wartości, nie tylko w tym liturgicznym czasie Adwentu, który już powoli się kończy, mamy ten tydzień, który nie trwa cały tydzień, ale każdego dnia oczekiwania na powtórne przyjście naszego Pana w chwale. Amen.